Ta pierwsza kadrowa nie tylko poszła na wojnę, ale odzyskała dla Polski niepodległość. I że ta niepodległość, tak z trudem wywalczona, została utracona, ale ponownie odzyskana potem w 1989 roku. Cieszmy się i z tamtej niepodległości, o którą walkę rozpoczęła pierwsza kadrowa, ale i z tej niepodległości, która jest naszym udziałem dzisiaj. Proszę Państwa, zastanawiałem się, co mogę Państwu powiedzieć. Po pierwsze chcę podziękować, że właśnie piosenką legionową jest przypominane stulecie wyruszenia pierwszej kadrowej na wojnę. Ale mam też swoje własne wspomnienie związane z pieśnią Legionów. Takie sprzed, no też zabrzmi to nie najlepiej, ale prawie sprzed 40, tak mniej więcej, nawet więcej niż 40 lat, kiedy jako mały chłopiec szedłem ulicą Warszawską z moim dziadkiem na ulicy Chmielnej, gdzie jak Państwo wiedzą, mieszkańcy Krakowa pewnie też, gra zawsze orkiestra na ulicy Chmielnej. I ona grała w czasach PRL-u to, co było wolno. A mój dziadek podszedł do tego szefa tej orkiestry, wyjął z kieszeni 500 złotych. Starsi pamiętają, to były z górnikiem, takie ciemnobrązowe. Położył na tą gitarę i powiedział jedno słowo: szefie, pierwszą brygadę proszę. Faceta zamurowało. Tu 500 złotych, a tu ryzyko, że może będą kłopoty polityczne. I tak widzi, patrzy na te 500 złotych, patrzy na mojego dziadka. Dziadek w jakiejś takiej starej furażerce robił odpowiednie wrażenie i ten szef orkiestry z ulicy Chmielnej tak popatrzył, westchnął ciężko i powiedział: panie pułkowniku, gramy, ale w bramie. Proszę Państwa, grali w bramie, to brzmi dzisiaj nieprawdopodobnie. I tak sobie pomyślałem, że może za parę lat to ja z moim najstarszym wnukiem też chciałbym iść taką drogą, gdzie można będzie razem przeżyć wszystko, co się wiąże z pierwszą brygadą, z pierwszą kadrową, z pieśniami i tradycją legionową. I wiem, że mogę pójść z nim pewnie na ulicę Chmielną i ten szef orkiestry, która do dzisiaj istnieje, nie będzie się bał. I pewnie nawet 500 złotych nie trzeba będzie kłaść na gitarę, ale wiem jedno, że najprawdopodobniej przyjadę tutaj do Krakowa śpiewać piosenki legionowe. Serdecznie za to wszystkim dziękuję.